Hejka wam, hejka. A jak tak patrzę, to ty, Mariusz, co ty robisz w ogóle? Hejka, co robisz?
Hello. Jadę po nowy nabytek.
Po nowy nabytek ciągnikiem.
Tak, tak.
O, to będzie jakaś grubsza
Rarytas. Rarytas na skalę pinczyńską.
sprawa. Aha. Ten łańcuch ci nie będzie potrzebny, mówisz tam?
Nie.
Okej. Jedziesz z kolegą Bartkiem. Cześć, Bartek.
Witam serdecznie. Tak.
Pojadą sobie w świat.
Nie ma śmiechu.
W świat.
Bartek pojedzie samochodem, a ja ciągnikiem, nie? No.
Aha, no to. Dobrze, dobrze. Bartek będzie tą drogę wskazywał.
Tak.
Okej. A paliwo chociaż masz? Daleko jedziesz?
25 km.
A paliwo masz?
Jo.
No, to dobrze.
No. Także tym sposobem Bartek już będzie teraz dawał, a ja za nim z ciągnikiem, nie?
No, Bartek pojedzie samochodem, a ty ciągnikiem.
No. I pojedziemy, nie?
No, okej. O, słyszę, że jedzie. Czy to Mariusz jedzie z następną kosiarką? Ej, to nie kosiarka. Jeny! Cześć, Michał! Co on tu ma? Ty!
Koryto przywiózł. <laughs>
Świnie będzie hodował, słuchaj, koryto i dwukołówka.
Ja dwukółka, nie? To jest co?
Zobacz. Co ty tu masz, chłopcze? Świnki będziesz hodował?
Ja wziąłem tylko podług tego, żeby przewieźć koryto.
A, to koryto tylko. To jest...
Koryto! Nowy nabytek koryto do paszy.
Rynna, rynna.
Rynna.
Koryto do paszy. Paulina mnie tam będzie dawać taką, wiesz, lopę i ochochlą.
Chochlą.
Wyje mnie tam wrzuci, słuchaj, i będę zażerał. Bart idzie, taryfą jechał.
Taryfą?
Jo.
Ja.
Taryfą z powrotem już opijał.
Opijał koryto! To przy korycie by musiał.
Pojedziemy odstawić nowy nabytek, co?
No jo.
Siema, siema.
Kurde.
Słyszałem, że już opijałeś.
Nowy nabytek koryto.
Jo.
Ty, ja bym go podstawił tu przy lipie. Niech nabierze moc.
No.
Koryto.
Ty, a ja myślałam, że jechałeś po następną kosiarkę.
A.
No.
Zobacz.
Zrobiłeś mnie, wiesz, w bambuko, bo ja sobie myślałam, że to już jak czas kosiarkowy, to następna przyjdzie kosiarka. A to koryto.
Koryto.
Zobaczcie, to koryto, kurde, to jeszcze tak w miarę wygląda.
O, jak słońce już tam przebija, zachodzi. Zachodzi słońce.
Przedstawiam nowy nabytek. Tak jak za dawnych lat, już jedna świniarka przyprowadziłem, tylko że tamta była tańsza. 20 zł i pół litra chyba, albo coś takiego.
<laughs> Się śmieją z ciebie.
A ta jest ogólnie droższa trochę. Parę stówek już trzeba było dać, w tysiącach wnet liczyć trzeba, nie? No, koryto i świniarka.
Widzisz?
Wyjmiemy zaraz koryto, bo po co tu ma to być? Ogólnie to nie jest świniarka, tylko koniara, nie? Konie facet przewoził tym.
Jedzie mu pomóc z tym korytem.
O.
<laughs> Chodź, położymy do kurnika, to kury się zlecą, pszenicy się nasypie. Cip, cip, cip.
No to możesz mieć, zobacz, do pojenia nawet cielaków albo czego.
Gdzie ty tak chcesz? Tutaj musimy położyć.
Takie koryto.
Zobaczymy szczelność koryta, ogólnie szczelne jest, ale jak będzie padać, to zobaczymy, czy nazbiera wody.
No zobacz, jakie koryto. Ja myślę, że
Ładne i wsporniki, zobacz.
słuchaj, super koryto jest.
I zapasowe koła dostałem jeszcze jakieś.
O.
Koniec tego jadę to tego kołosu do koryta.
Ładne tutaj, nie?
No.
Jedno i drugie.
O. To jest mniejsze chyba.
No.
O. No ale w każdym bądź razie felga jest jaka tam, nie?
No to no, no.
Byle jaka, ale jest.
Do kurana założę.
Ja sobie tu tak robię.
Do Turana.
Światła są, tylko że coś nie działają, nie? Lampy są, o, świateł nie ma. Ale to się zrobi.
Koń nie wyjdzie.
Koń tu był. Mocne ogiery tutaj bywały na tej koniarze.
Mhm.
Miniaturki.
Konie zimnokrwiste jechał.
Tak, zimnokrwiste facet opowiadał, pan właściciel, były już, bo teraz już jestem właścicielem. Opowiadał, jak to tam było z tymi końmi. Były rasowe konie pociągowe. Zimnokrwiste.
Pogryźli chłopa.
No i trzeba było, no, solidny materiał jest, nie? No. No, nie podniosę, nie?
Podniesie.
Mocny materiał.
<laughs> Konie, świnki morskie chyba przewozili.
Trzeba się rozwijać, to tam nie ma na tym. Pieniądz musi być w obrocie.
No.
Trzeba iść, przejść do przodu. Teraz już druga świniarka, dwa ciągniki, nie, trzy. Trzy ciągniki, dwie świniarki, dwie rotacyjne.
Pług, jo.
Mhm.
Kopaczka.
Tak.
Coś tam, coś tam jeszcze. Przyczepa.
Piła.
Dobra. No tak, tak.
No, to już tak.
No weź, obejdź tutaj, jak to już wygląda.
Widły i łopata.
Ogólnie można i zahaczyć na górny zaczep i na dolny. Akurat jechałem na dolny, to było praktycznie idealnie. W poziomie.
No nie. Sprawdzimy wytrzymałość.
Deski grube, z tyłu to w ogóle.
Wejdziemy do środka i <laughs> jeszcze konie.
Deski grube, widać.
A tu o, konia można uwiązać.
Tu no. No.
Żeby nie szedł przed traktorem.
Akurat okno na konia.
No.
Ładne to.
No ładne, ładne.
Podoba mi się.
Michał zazdrości, bo nie ma takiej.
No, idź
Ja nie używam.
On ma
i pokaż mu.
Chodź, pokaż.
w gorszym stanie.
Chodź, pokaż nasza
Jo, idziemy.
Ja zaraz
świniarka. Chodź.
No to na te...
pokażę, co zazdrościsz.
Chodź.
Ja tylko tu.
A, i chodź tutaj.
Ja nie zazdroszczę, bo ja nie używam
Chodź tu.
Zazdrościsz,
świniarek. Ja
Chodź.
zazdrościsz.
przyczepami jeżdżę.
Klapacze zobacz. Oryginalny od Volkswagena.
Jeden.
O.
Jeden?
Jeden drugi.
Jeden chlapacz będę musiał dosztukować.
To ja ci dam znaczek od Mercedesa.
Chłop oszukał.
Od starej dętki się zrobi, albo od Mercedesa.
Znaczek od Mercedesa ci będę mogła dać, zobacz. I tutaj sobie tworzysz.
Weź teraz takie coś uspawaj, nie? Ile to materiału? Teraz dechę jeszcze kup. Jakoś tam...
Nie, no zobacz, no to super wygląda, to nie jest.
No, wszystko jest mocne, nie? Tu fajnie ktoś przemyślał, że tylko tak
Ta na dole jakaś sklejka, to
No.
widzisz?
konie to chyba były lepiej.
No to jest naprawdę, tak.
O, i już nie wyleci, góra się wypnie, tu nie podskoczy, elegancko.
No.
No.
Lampy może się zmieni, od Fergusona się wstawi.
Ciekawe, co Bodzio na to zamykanie, otwieranie powie.
No. Zobaczymy. Tu jest decha, tu
No, zaraz zobaczymy.
Konie to może to wiesz.
zobacz, jak żeby koń nie kopnął, tu jest decha chyba piątka.
Kleję
Taka decha jest.
No, taka decha.
No.
Koń kopał.
Koń na pewno kopał.
Konie, kucyki kopały.
Dobra, na tyle z tej prezentacji. Teraz możesz iść sobie zobaczyć tam.
Słuchaj, deski są. Mariusz będzie mógł świnki morskie przewozić na tym wozidle. Nie wyskoczą. Na trawę będzie ich wypuszczał, będzie przewoził.
I w korycie nawet może, tylko by musiał skrócić.
Bo nie wiecie, ale Mariusz jest hodowcą świnek morskich. On dlatego tyle świniarek potrzebuje i ciągników i kosiarek, bo on trawy codziennie nakasza im.
Tak. Tak. Trzeba coś robić w życiu, a nie leżeć tylko.
No. To ma stado świń morskich.
Dobra.
Idź pokaż.
Idę.
Chodź, chodź pokaż.
Idę.
Chodź zobacz szybko.
No idziemy to.
Jak jesteś taka ciekawa, patrz, tą świniarkę Mariuszowi sprzedamy <laughs> za 2000.
Ty, może kupi, słuchaj.
Patrz, ona stoi już ile czasu.
Zobaczcie, to są już liście z ile x lat.
Oho, ho, jeszcze więcej.
No, ale to jest moja i Bodzia świniarka jeszcze.
Jo, wy tam na niej woziliście te knury, nie?
Jo, świnie do knura i... Zobaczcie, jeszcze trójkąt.
To stoi już nieużywane.
Jeszcze trójkąt był.
Ja nie wożę nic na tym, zawsze na przyczepach, a
No i ty teraz zazdrościsz, zazdrościsz.
Jo, ja zazdroszczę, nie? Dwóch świniarek Mariuszowi.
No, bo ty masz taką jedną, widzisz, w opłakanym stanie.
<laughs> Widzisz? Zobacz, ja mam jedną. Zobacz, ja ją malowałem, jak byłem bardzo malutki. Nie? Kiedyś. Pamiętasz?
Nie.
Nie pamiętasz?
Ty ją malowałeś?
To czerwono-szare to ja ją malowałem, byłem bardzo mały.
Tak?
No, to malowałem i tą ramę do tej włóki, co zrobiłem z opon.
A!
Nie pamiętasz?
Teraz mi się przypomniało.
Ja to malowałem bez żadnego czyszczenia, takiego, wiesz, jakoś, że tak jak Boschem Bodzio czyści czy coś, tylko tak lekko i tym, bez podkładu.
No. Jo. Ty, Alzheimer taki minutowy, ale przypomniało mi się.
Ty nie pamiętasz? Ale ile ja lat miałem wtedy, to mały byłem.
No.
Znaczy mały, młodszy na pewno wiele, no.
No, no młodszy, no ale jeszcze farba, widzisz, jest.
O wiele młodszy. O.
Co?
Tu chodź pokażesz jeszcze widzom, Mariusz ma kopaczkę do ziemniaków, widzisz? Tu nagraj.
No.
To jego konna.
Tak.
No, widzisz, widzisz, tak to ja.
To jest Mariusza kopaczka do ziemniaków.
No.
Konna. Tu Agawa zrobiła AA. Koła do Skody są.
No.
Bodzio ogląda nowy nabytek Mariusza.
Wczoraj już późno przyjechał, ja już miałem wolne wczoraj.
No i co tam ci się podoba? Ci się to...
No to ładna jest tak.
No.
Odpicowana, jak niektórzy mają przyczepki do samochodu w gorszym stanie.
No. Tylko światła będziesz musiał Mariuszowi zrobić, bo coś nie tego.
A Mariuszowi? Co, na plecach czy?
Nie, tutaj tej przyczepce.
Aha, w tej.
A czy przyczepce? No to jest taki...
Ona musiała być odnawiana, bo tu już ktoś upiłował lampy, o. Nie dało rady odkręcić.
To takie lampy są, wiesz.
Nie, no lampy są dobre, tylko tu jest po szlifierce kątowej, nie?
No. Deski są, zobacz, takie dosyć...
No, tam...
Tu pan mówił, że konie zimnokrwiste, konia przewoził.
No to już są kolosy, nie? To jeszcze nie są największe na świecie, ale fachowo jest zrobione.
No. No nieraz tona, nie?
Mówię
O ty, takie otwieranie widziałeś?
Mhm. W ruskich przyczepach podobne jest.
Jo? Bo ja sobie myślę...
Jo. Było, nie wiem jak teraz.
Wiesz, jak to się otwiera?
Do góry.
No.
No. Tylko że tam był taki drut i trochę...
To jest takie, wiesz, nie?
No, chytre.
Chytre właśnie. A koryto jak ci się podoba?
A co to też przywiózł?
No, to jest nowy nabytek, koryto.
I co on będzie hodował?
To jest główne...
Dla kurów to jest za wysokie.
No, świnki chyba.
A to gdzieś było wczepione winę.
Słuchaj, świnki chyba, bo wiesz, wózek będzie wtedy naprawdę...
To będzie musiał jakieś zarejestrować gospodarstwo.
No. No tak. Da jeść w korycie, a na wózku wywiezie na skup.
Teraz słyszałem jak...
A zobacz, o.
O,
VW. A tam ja mówię, mam od Mercedesa ten to mu zrobimy, zobacz, drugi ten trzeba zrobić chlapacz i Mercedes kółeczko.
to jest błąd tu.
No.
Niektórzy mają, tu mają być trójkątne. Niektórzy mają na kombajnie trójkąty przyhaczone. Kiedyś jakby się gliniarz uparł, to mandat za to by był. Nie wiem jak teraz. Bo mają być... To jest przyczepa. To muszą być trójkąty. Albo na kombajnie, albo nieraz widziałem na takie bycze chlapacze przy 60 i te trójkątne odblaski, nie?
No.
Tu jest od Volkswagena, ale to ten sam typ felgi do Skody.
To jak nie będziesz miał w Skodzie, to sobie od tego weźmiesz. Z wózka.
Nie.
Nie?
O, od zaczepu. Od belki, od zaczepu polowego, od 40, od 355. Tylko to jest odwrot. Ta belka, co jest na tym, co my mamy.
Myślałam, że od 60.
Nie, obrzezane. No od 60 nie, bo już mieli nowego typu. I to było odwrotnie, nie?
No, no.
Widać jeszcze tu. To jest od tych zaczepów, co my mamy w Perkinsie i Mariusz w 60, co ma. Te polowe, co my mamy, te nowego typu wywalone. No. Jest świniarka, jak zimnokrwiste wiózł.
No.
To na jednego zimnokrwistego, o, akurat, widzisz?
No. Kółeczko jest, no.
Ale kabel jest, a świateł nie ma.
Nie.
Tu jest oryginał wszystko. Jeszcze pryskali, żeby byli pewnie.
No, ale coś...
Ale nie mają rozgięte. To może dlatego.
Może dlatego, słuchaj.
No. A tu też nie można za bardzo rozgiąć. No każdy wie o tym, bo to jest kruche jak... To jest mosiądz, nie?
No ja to tak powiedz, ci się podoba ten
O, tu jeszcze, żeby nie kapało. Daszek od płotu.
daszek, no.
A jak to jest głęboko zanurzone.
Bo pojedzie.
Ale lekkie to jest. Mówię, nie jedne przyczepki, jak się widzi na drodze, to to jest gorsze. Samochodowe te.
No.
Przyczepka towarowa, nie? Są gorsze niż to tu.
To nawet wygląda, nie?
No tamto kupił za 3 złote tą poprzednią.
Nie, no mówił, że za 20 zł, czy za ile i za flaszkę.
No. Nie całą chyba.
Nie.
Małą ćwiartkę, czy zero.
Nie no, za flaszkę.
Aha, za flaszkę. No tylko, że ją robiłem tam, nie?
No.
I szersza jest. Tam jeszcze nasza stoi. Nieużywana już, bo to się gdzie, z czym.
To widzieliście już.
Żeby były konie, to nieraz z koniem by się naszą jechało do Ogiera na przykład, nie? Ale to na koniu. Heja i banana, nie? O, bez paliwa.
Jedzie. Ty, odjedzie, musisz do przodu.
Rusza się bezwładnościowo.
Do przodu.
Arystoteles jeszcze nie wiedział w starożytnej Grecji, że jest takie przemieszczanie ciał bezwładności w kosmosie, a teraz my już wiemy i ten wózek jest też z kosmosu.
Słuchaj, dawaj tutaj do przodu, ja tu trochę ją podciągnę. Idź tam najpierw.
Po co? Się podciągnę.
No. Bo, o.
A czemu ona tu stoi?
Dobra. No bo ona musi tutaj nabrać mocy pod tą lipą.
Nie wiem, którego dziś jest, bo...
30.
No to w poniedziałek ciap ma nasz 49 lat. Poniedziałek, 14 z minutami. Między 14 a 15. Tu zajechał. A tam zaraz był dom stary.
No.
I to co to musi? Co ty mówisz? Czemu musi tu stać?
Nabrać mocy pod tą lipą.
Aha, wtedy to będzie...
Moc. Ta lipa daje moc i jest wtedy okej.
No. Nie, a to jest Pinczyn, nie Parczewo. To jest Grześ. Najstarszy kot, ile on może mieć lat?
Nie wiem.
Dychy nie ma jeszcze.
No to chyba około...
Chyba nie.
Nie, nie ma dychy. Bimbry i te mieli dychę.
No, Bimber miał dych.
No.
Tygrys też nie. O, co on tu ma? Kleszcze? Czy pożarty od krwi?
Może.
Co ty tu masz? Nie, brud jakiś.
O, to klesza to byś tak szybko nie wyjął.
Nie.
No.
O, znowu coś mam.
Co ty mu <laughs> wyskubujesz?
Nie, on linieje, zobacz.
Nie, no, nie wyskubuj mu. No nie czeszesz go, to teraz tak to ten.
Lubi tak.
Mówię, że to jest twój kot, a nie jest wyczesany.
O, gili gili. Grzeczne było dziecko, gili gili. Bye bye. Trzymajcie się zdrowo i młodo.